Witajcie kochani, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmem kosmetycznym, ponieważ dostałam możliwość jeszcze testowania innych kosmetyków innej firmy dzięki Ambadsaorka-Kosmetyczna. A firmą, o której będę dzisiaj mówiła, jest to Natura, Natura Siberica. Jak nazwa sama Wam tutaj się kojarzy, jest to firma, która skupia się na ziołach i owocach syberyjskich. Ich składy są bardzo naturalne, a nawet jeżeli są substancje, które mogą uczulać, są to wszystkie składniki, które są dopuszczalne w kosmetykach naturalnych. Podoba mi się, że firma ma dużą linię kosmetyków wegańskich, głównie takich. Poza tym jest to firma, która nie testuje na zwierzętach oraz to, że albo głównie też korzystają z, z upraw ekologicznych. Jeżeli chodzi o tą firmę, jest to mi firma znana. Ja używałam ich odżywek, szamponów i masek, więc wiem, że jest bardzo dobra. Tutaj w filmie pokażę Wam oprócz jednego produktu do włosów, pokażę Wam też jeszcze inne. To są kosmetyki, które dostałam od tej firmy. I myślę, że zaczniemy najpierw od produktu, z którego jest mi ta firma znana. Znaczy akurat tego produktu wcześniej nie, nie, nie używałam, ale ogólnie szampony, odżywki, e, ja z, z tym e, kojarzę tą firmę. Więc zaczniemy od odżywki. E, jest to odżywka, e, naturalna e, odżywka do włosów bazująca na hydrolacie z róży durskiej e, i ekstrakcie syberyjskiej sosny karłowatej. Odżywienie, nawodnienie, yy, włosy suche. Powiem Wam szczerze, że jest to produkt trafiony w dziesiątkę dla mnie. Ja mam włosy suche. Ja mam problem z tym, że one są bardzo suche, mimo że używam różnych odżywek, maseczek, one są po prostu suche. Nie są zniszczone, ale są suche. Taką mają naturę. Nawet fryzjerka mi powiedziała, że ja naprawdę mam zdrowe te włosy, tylko trochę suche. Więc dostałam taką odżywkę. Bardzo mi się podoba. Jest to w ogóle odżywka wegańska. Ma bardzo ładny skład. Oczywiście są tutaj też substancje, które mogą uczulać, ale kochani, no mało jest takich produktów, nawet naturalnych, które nie, nie uczulają. Na przykład, no, niektórzy mają na przykład uczulenie na jakieś e, e, olejki eteryczne, zapachowe. Mimo że to jest sto procent naturalne, no to jedną osobę może uczulić, drugą nie. Więc o tym e, wspominam. Skład jest bardzo ładny. To są głównie naturalne składniki, dopuszczalne w kosmetykach naturalnych. Bardzo mi się podoba, że Tu jest sporo różnych certyfikatów, czyli są to kosmetyki badane. Składniki pochodzą z, z ekologicznych farm, organicznych farm, czy też są to produkty z lokalnych miejsc. Nie są to kosmetyki testowane na zwierzętach. No, a poza tym, jak widzicie, pojemność jest spora, więc moim zdaniem opłaca się za tą cenę, która jest podana, e, kupić ten produkt, e, bo czterysta mililitrów to jest naprawdę sporo. Parę słów Wam przeczytam na temat tego produktu. E, Będę się, będę patrzeć w telefon, bo tam mam e, napisaną już e, notkę na temat właśnie tych kosmetyków, więc e, przeczytam Wam. Jest to bomba witaminowa i pełna mikroelementów odżywka dla włosów suchych. Produkt ten jest na bazie organicznego hydrolatu z róży dahurskiej, która chroni włosy przed utratą wilgoci i nadaje im promiennego blasku, zapewniając równocześnie delikatną, lecz długotrwałą pielęgnację. Oraz ekstraktu syberyjskiej sosny karłowatej, która delikatnie wzmacnia, odbudowuje zniszczone włosy oraz też chroni. Producent informuje, że odżywka ta zapewnia włosom intensywną pielęgnację, intensywny kolor i piękny blask. Poza tym głęboko nawilża, unosi i pozostawia włosy pełne naturalnej objętości. Teraz się do tego odniosę. Powiem Wam tak. Jeżeli chodzi o, yy, jeżeli chodzi o nawilżenie włosów, naprawdę rzeczywiście czuję, że włosy są, nie są już takie suche, jak normalnie miałam. Naturalną objętość dostały, natomiast nie są suche. Yy, nie puszą się, choćby ja tego nie widzę, żeby się puszyły. Yy, rzeczywiście widać, że chroni yy, włosy przed utratą wilgotności. Yy, moim zdaniem się są takie promienne, ładny, ładnie wygląda kolor, bo ja rozjaśniam trochę włosy. Włosy są, włosy są bardzo takie zdrowe, elastyczne. No, mi się bardzo podoba efekt. Przede wszystkim plusem jest to, że właśnie moje włosy już nie są takie suche, jak normalnie są po tej odżywce, więc myślę, że na pewno jeszcze sięgnę nieraz po tą odżywkę. Ale to sami musicie ocenić. Moim zdaniem idealny produkt dla osób, które mają właśnie problemy zbyt suchych włosów. Ja jestem tym produktem zachwycona. I przejdźmy do kolejnego kosmetyku tej firmy. Jest to krem na dzień do cery delikatnej i suchej. Jest on z hydrolatem różańca górskiego. Bardzo fajny produkt, bardzo poręczne i wygodne opakowanie, chociaż powiem Wam szczerze, że ta pompka na początku troszkę mi się zacinała, teraz jest ok. Jeżeli chodzi o składniki, bardzo ładny skład. Mogłabym się doczepić tylko jednego składnika, który może powodować niektóre, niektórych osób problemy trądzikowe. Natomiast skład jest naprawdę rewelacyjny. Jest to kosmetyk wegański i nietestowany na zwierzętach. Poza tym bardzo mi się podoba to, że mają te certyfikaty, żebyście mieli I tak dalej. Jeśli chodzi o ten produkt, to zaraz Wam powiem kilka słów na temat tego produktu. Na dzień dla cery suchej i wrażliwej jest lekki, delikatny i nadaje się pod makijaż. W skład kremu wchodzi hydrolat z różańca górskiego. Produkt ten, jak producent zapewnia, działa nawilżająco, kojąco na skórę oraz chroni przed negatywnym wpływem czynników środowiska. Rzeczywiście jest to idealny kosmetyk dla cery suchej. Skóra jest naprawdę nawilżona i nawodniona. Nałożenie go na skórę, jakby to powiedzieć, ma, macie takie uczucie ukojenia, jeżeli nałożycie ten krem na skórę, więc naprawdę to, co producent mówi, rzeczywiście jest prawdą. W dodatku ja zauważyłam, że idealnie ten produkt nadaje się pod makijaż. Żaden podkład, żaden puder, nic Wam się nie zważy, on się po prostu idealnie nadaje. W dodatku przepięknie pachnie. Kosmetyk naprawdę super. Jestem nim zachwycona, ale ma jeden, jeden wielki dla mnie minus, choćby dla mnie. Ja mam problemy z przebarwieniami, więc e, dla mnie kosmetyk bez S P V na dzień nie do końca się sprawdza, ponieważ ja na dzień używam filtrów, e, żeby nie mieć właśnie większych problemów z plamami. Tutaj tego S P V nie ma. Jeżeli byłby, byłby S P V, no to byłby idealny produkt dla mnie. Niestety tego nie ma, więc e, czy kupiłabym go? Myślę, że tak, ale tylko na jesień i zimę, wtedy kiedy to słońce nie jest takie mocniejsze. Ostatni produkt, jest to produkt, na początku jak go dostałam, to się zaczęłam śmiać, no jak ja mam go przetestować, bo jest to produkt dla e, mężczyzn. Jest to e, naturalny, liftingujący krem pod oczy dla mężczyzn. I powiem Wam szczerze, że ja go użyłam dwa razy, a potem dałam ten produkt e, osobie właśnie e, płci przeciwnej. Więc e, trochę się będę opierać na tym, co ja sądzę i trochę będę się opierać na tym, co ta osoba mówiła na temat tego produktu. Tak wygląda ten produkt. E, bardzo fajnie, e, fajnie wygląda. Podoba mi się ten design, taki typowo męski. Taka pompka. Skład jest bardzo ładny. E, I zaskoczyłam się, mimo że tutaj nie ma napisane, że jest wegański, to z tego, co patrzyłam, no to jest on właśnie wegański, bo większość składników jest e, wegańska. Ale nie dam głowy urwać, ponieważ e, może coś przegapiłam, jakiś składnik, ale wydaje mi się, że nie. No, bardzo fajny, fajnie to wygląda. A jeżeli chodzi o to, jak działa, to zanim Wam powiem moją opinię i tej drugiej strony, to przeczytam Wam kilka słów od producenta. Producent pisze, że niweluje oznaki zmęczenia, stresu, poprawia krążenie, nawilża i ujędrnia skórę wokół oczu. Zauważyłam u siebie i u drugiej osoby oraz ta osoba sama zauważyła, że rzeczywiście e, zmniejszyły się cienie pod oczami, e, zniwelował on zmarszczki, e, dzięki temu twarz e, i skóra pod oczami wygląda na bardziej wypoczętą. Rzeczywiście tak jest.
Natomiast e, moim zdaniem, i nie tylko moim, e, produkt ten za mało nawilża skórę. Powinien trochę bardziej nawilżać, e, wtedy efekt był je, byłby jeszcze lepszy. Mimo to uważam, że jest to produkt bardzo dobry i warty. I nadaje się też dla kobiet, co Was zaskoczę, naprawdę dla kobiet też się nadaje, tylko stwierdziłam, że skoro jest to produkt dla mężczyzn, ja, ja przetestowałam chwilę i dałam drugiej osobie, żeby mieć po prostu porównanie e, i co sądzi ta e, męska część o, takich, o takim produkcie. Wszystko, co mogę Wam na tym produkcie powiedzieć, bo, bo co się będę roz... Krem pod oczy, który rzeczywiście niweluje zmarszczki, cienie pod oczami, twarz i skóra pod oczami wygląda dzięki niemu na bardziej wypoczętą, mniej zestresowaną. Natomiast mówię, dobrze by było, jakby był jeszcze bardziej, jeszcze bardziej nawilżał tą część skóry, ponieważ e, no, skóra, którą mamy pod oczami, jest bardziej delikatniejsza. Jeśli chodzi o, o te kosmetyki z Natura Siberica, to są wszystkie. E, Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Nie zapomnijcie dać kciuka w górę. E, Napiszcie, co Wy sądzicie o tej firmie. Czy macie, miałyście styczność z tą firmą? Może jakieś kosmetyki Wam się sprawdziły, a może nie. E, Piszcie, ja chętnie poznam Wasze opinie. Trzymajcie się. Pa, pa.